Tak.
Czy pani będzie w stanie zmienić artykuł dziewięćdziesiąty dziewiąty? Czy pani...
A dlaczego pani uważa, że w wieku dwudziestu jeden, że to jest za wcześnie, za późno, żeby dwadzieścia jeden lat, tylko osiemnaście jest okej? Ja parę dni temu spotykałam się z młodzieżą, którą pytałam, czy chcieliby mieć prawo wyborcze, jak będą mieli szesnaście lat czy osiemnaście. Oni byli takimi siedemnasto-osiemnastolatkami i mieli wątpliwości. Ale to jest w ogóle ciekawy temat, od kiedy młode osoby powinny móc głosować.
No bo e, osiemnastolatkowie już mają własne życie, mają własne plany i myślę, że to jest niewłaściwe, że w dwudziestu jednym lat. Czy pani mogła coś na to zaradzić?
Jakbyśmy zmieniali w ogóle przepisy, to można by się było przyjrzeć też od ten, tego momentowi, od kiedy państwo możecie głosować, ale też jaką wiedzę zdobywacie. I to jest zawsze jakaś kwestia umowna. Nie mam jeszcze takiego twardo wyrobionego zdania, że to powinno być osiemnaście albo dwadzieścia jeden lat, bo to myślę, że bardzo dużo też zależy od tego, jak te młode osoby by chciały móc partycypować społecznie. Jak słyszę siedemnastolatków, którzy mówią, nie, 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 prawa wyborcze chcemy, jak mam mieć osiemnaście lat, to może ten dystans dwóch lat też by im się jeszcze przydał.